Witam Państwa serdecznie w najstarszej księgarni w Krakowie.
Jestem. Kto prawdy szuka, czyta Krawczuka. O.
Witam pana profesora Krawczuka w najstarszej księgarni w Europie, liczącej sobie 404 lata. Ale naszym dzisiejszym gościem, szanowni państwo, jest wybitny aktor, pan Jan Nowicki. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry.
I program dzisiejszy, w którym pan Jan będzie uczestniczył za chwileczkę, nosi tytuł Jeszcze książka nie zginęła, póki my czytamy. Panie Janie, czy posiada pan w domu bibliotekę?
Tak. Wie pani, to tak jakby pani mnie spytała, czy posiadam w domu czajnik. <clears throat> No nie sposób żyć bez książek. Ja już nawet nie mówię o ich
Proszę słuchać, co mówi wielki aktor.
merytorycznej stronie, co w nich jest, ale jak one pachną, jak one wyglądają. Przecież na dobrą sprawę najpiękniejsza ściana to jest ściana książek. Wiedzą o tym idioci na zachodzie, którzy grzbietami się tylko posłuchują. Ja kiedyś we Włoszech patrzę, jakieś tyle tomów, okazuje się, że wszystkie są sztuczne. Cała ściana to są sztuczne książki, prawda? Także książka poza wszystkim ma nieprawdopodobną urodę, która ginie w tych laptopach, w tym wszystkim, bo najpiękniejsza jest taka, jaka jest. Otóż posiadam i proszę sobie wyobrazić, że często do nich zaglądam. Nawet uważam, że za często, dlatego że mógłbym inne rzeczy robić, ale w moim wieku i zwłaszcza w tym świecie, który tak głupieje kompletnie, to jeszcze jest schronienie w świecie książki. Z tym, wie pani, myślę, że mogłoby być więcej, ale ja nie jestem człowiekiem, który jest takim, ja nie mam biegunki czytelnika, ja nie wchłaniam wszystkiego, dlatego że to jest nieporozumienie.
Dużo jest tam książek?
Trzeba mieć paru autorów, do których raczej należy wracać, dlatego że po latach, na przykład teraz kiedyś sięgnąłem po raz siódmy po Annę Kareninę, bo byłem w szpitalu, przeczytałem te 800 stron i powiem pani, że odebrałem to jako powieść satyryczną. Zupełnie inaczej ją odbierałem kiedyś, kiedy indziej. Więc gdyby został Dostojewski, Szekspir, ja wiem, Marquez, Gogol, Czechow, no i profesor naturalnie, to moglibyśmy całą resztę dać sobie święty spokój.
No ale co to są za książki w pana bibliotece w takim razie? Z jakiejś szczególnej dziedziny?
No już pani powiedziałem, nie, ja nie mam żadnego kierunku, żadnych, nie, to już wymieniłem, wymienieni wcześniej autorzy, no, Jurek Pilch, prawda, zaprzyjaźnieni kumple, czasami też ich czytam.
I osobiście pan gromadzi te książki?
Gromadzę, przynoszę i stawiam, to się nazywa gromadzenie, ja nawet nie wiedziałem.
<laughs> Nadal pan kupuje książki? Cały czas?
Kupuję, tak.
Co najchętniej?
Nie wiem, no niech mi pani nie zadaje takich trudnych pytań. No co, mam coś polecać?
Coś z beletrystyki czy podróżnicze też pan czytuje, nie?
Co? Nie, podróżnicze to nie.
Jakieś biografie?
Ja już w ogóle napodróżowałem się i wie pani, to co to mi nie wyjeżdżać? Przecież ja jestem wystarczająco stary, żeby wiedzieć, że wszędzie jest to samo. Zarówno tutaj, <clears throat> jak i w Buenos Aires chodzi dokładnie o te same rzeczy, o miłość, początek, koniec. Wyjeżdżać nie ma co, trzeba wyjeżdżać, jak się jest młodym. Jak się jest starym, trzeba sobie grzebać grób. I tyle. Z czego się śmiejesz?
Ale <laughs> dużo pan czyta? I co najchętniej lubi pan czytać?
Wie pani, z czytaniem ze mną jest chyba jednak troszeczkę gorzej, dlatego że zacząłem pisać i robię to od <clears throat> wielu, wielu lat. Nie na tej fali, co to, prawda, szukamy celebrytów, żeby zwiększyć nakład gazety czy książki. Zacząłem pisać 10 lat, uprawiałem felietonistykę. Od maju wychodzi moja szósta czy siódma książka. I w związku z tym zajmuję się i próbuję osiągnąć jakiś względnie dobry rezultat w moim pisaniu, co jest bardzo trudne, ale niesłychanie podniecające, wie pani, bo dla mnie napisać mądrą stronę w miarę znaczy więcej niż mądrą stronę się nauczyć na pamięć i ją świetnie zagrać. Czyli jakby moją emocję aktorską przerzuciłem na pisanie, także z konieczności, dlatego że aktorstwo polskie jest <clears throat> w takiej defensywie, jest tak głupie i w takich głupich rzeczach gra, wie pani, że człowiek, który zna emocje lat 70., 80. starego teatru, nie jest w stanie w ogóle tych zdań wypowiadać, bo to jest obelga dla podstawowej inteligencji, wie pani. Także reasumując, co mam czytać, skoro sam piszę? Jest okres czytania, jest okres pisania. Tak jak ktoś mnie pyta, czy ja chodzę do teatru. A co mnie obchodzi teatr, skoro mnie w nim nie ma? Mnie interesował teatr wtedy, kiedy w nim grywałem, a teraz będę chodził i obserwował, co robi Klata, a co to mnie w ogóle obchodzi? Warlikowski, mój świat to jest Jerzy Jarocki, Konrad Swinarski i Andrzej Wajda i przede wszystkim tamta wspaniała widownia, która w okresie zniewolenia, w tym przypadku komunistycznego, była widownią absolutnie najlepszą. Zresztą w ogóle sztuka, jak pani wie, najlepiej się miewa w okresie zniewolenia. A jak wszystko wolno, no to od razu pojawia się biznes, oglądalność, głupota, epatowanie okrucieństwem, nagością, taką, no, kobieta z fiutem biega po scenie. No po co? No przecież I tak dalej, i tak dalej. Także, no widzę, że tak.
Dobrze, wróćmy do czytania, panie Janie. <laughs>
Szkoda, że nie jesteśmy w restauracji, bo byśmy wrócili do wódek.
Jeżeli pan jednak czyta od czasu do czasu, to czy to czytanie jest dla pana relaksem, czy niekoniecznie?
No proszę pani, to <laughs> relaksem to wie pani, zacznijmy od tego, że czytanie to jest tworzenie. To jest, dlatego tak, no nie powiem, że ubolewam, bo starcy to bez przerwy ubolewają. Ja ubolewam, że ludzie nie czytają i w związku z tym idiocieją, ale ja rozumiem, dlaczego nie czytają, dlatego, że są leniwi. Piękny i wspaniały autor w zasadzie po napisaniu książki, nawet jeżeli to jest Dostojewski Fiodor, usuwa się w cień. I w tym momencie przychodzi czytelnik, który pisze swoją książkę. Dlatego też ja na przykład ubolewam, że ktoś robi jakieś nędzne Quo Vadis za nędzne 6 milionów dolarów, mówiąc, że to jest superprodukcja, podczas gdy ja sam jestem w stanie sobie wyobrazić arenę i moje lwy, a nie dwa lwy na sznurku, wie pani, kobietkę przywiązaną do krowy i mówi się, że to jest film.
Tak, bo narzuca się obraz już jeden wszystkim, a każdy, kto czyta, ma swoją własną wizję powieści.
No otóż to.
Tyle wizji, ile czytelników.
No otóż to, z czego się wzięła ekranizowanie Zemsty?
Milion wizji.
Dlatego, że ludziom się nie chce czytać Fredy albo nie chce się go grywać. Ja bym wszystkie pieniądze, które idą na tego rodzaju produkcje, rozdał amatorskim <clears throat> teatrom szkolnym. Niech oni se sami uszyją kostiumy, niech oni przeczytają ten utwór, niech to zagrają. A cała reszta to jest biznes, te wszystkie...
No, żadna ekranizacja nie dorówna wyobraźni człowieka.
Nie, to czasami się zdarza, rzadko, jak na przykład w przypadku Ziemi Obiecanej, że <clears throat> książka w przypadku Reymonta dość średnia zyskała bardzo w przypadku filmu Andrzeja Wajdy.
Że to się udaje. Walor dodatkowy. Wróćmy do książek. Panie Janie, jeżeli pan <laughs> pozwoli z tymi powrotami, czy ktoś w domu dba o te książki? No przecież pewnie się tak kurzą, nie? Tak leżą.
Proszę pani, o książki nie należy dbać, tak jak o żonę nie należy dbać, one se dadzą radę. Same i żona też se da radę. Ja nie wiem, no przychodzi pani Ania <clears throat> i prawdopodobnie to nigdy mi do głowy nie przyszło, żeby odkurzyć książkę. Myślę zresztą, że książka zakurzona to nie tam źle świadczy.
Źle świadczy o gospodarzu.
Pięknie pachnie jeszcze jest, nabiera patyny, wie pani, to tak jak niektórzy siwi ludzie są piękniejsi niż wtedy, kiedy byli na przykład rudzi.
A to prawda.
Także część książek, nawiasem mówiąc, część moich książek słusznie jest zakurzona. A niektóre nawet bym zabetonował, bo to wcale nie oznacza, że ja mam jakiś straszny, straszny księgozbiór. Myślę, dużo w tym przypadkowości.
Ale ma pan zwyczaj wracać do niektórych tytułów? I do jakich i dlaczego w takim razie?
Przed chwilą mówiłem, że przeczytałem Annę Kareninę. Na przykład wracam do Bohinia bez przerwy Konwickiego. Jeżeli chcę przeczytać, Zobaczyć prawdziwy portret poety i kobiety. Jak jadę kręcić film, który jak wiadomo jest zawsze głupi, no to wieczorem chcę przed snem zasnąć w jakimś świecie sensownym, no to biorę zawsze książkę, jedną, dwie i zawsze i niezmiennie ubolewam, że idiota ma tylko 500 stron, a nie na przykład 4000, prawda? I znowu to czytam po parę razy.
Zachęcił pan niewątpliwie nas wszystkich do czytania, ale jeszcze jakby pan mógł tak sformułować od siebie, dlaczego powinniśmy czytać?
Proszę pani, jak ja byłem przez chwilę pedagogiem w szkole teatralnej, to starałem się moim studentom udowodnić, że nieczytanie oznacza mniej pięknych kobiet w życiu, mniejsze pieniądze, gorsze samochody, gorsze orgazmy. Przecież no nie wolno człowiekowi, którego Pan Bóg stworzył na tym świecie, nie wolno mu rozstać się z rozumem. Na rany Chrystusa ma tylko jedno, jedyne życie. Więc po co mu te wyjazdy do Egiptu? Basen dmuchany z wodą, wie pani, i zużyty samochód i patrzenie w ten kretyński telewizor. Przecież oni zaczynają przypominać klony już, proszę pani, są jednakowi. To są bezmózgowce. Bezmózgowce, a kobiety często chudą i są bez dupia.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Proszę bardzo.
Myślę, że Państwo teraz na pewno będą czytać książki po takim wspaniałej <laughs> zachęcie.
<laughs> Zapraszam. A nie powiedzieliśmy o mojej książce. No, co ty do...
A no właśnie, jeszcze może dwa zdania o książce pana Jana.
Kurczę, ona mi tutaj gada w ogóle o książkach, a ja w maju wydaję książkę o starych ludziach.
Bardzo proszę.
Dlatego, że nie ma nic piękniejszego na tym świecie, nawet jeżeli to jest nieprawda, jak stary człowiek. Bo jest to ostatni okres, więc ponad wszelką wątpliwość musi być najpiękniejszym. Ten okres, co do życia wiecznej szczęśliwości, gubimy się w domysłach. Natomiast patrząc na profesora, jak tutaj wali od rana pół szklanki whisky, to ja już wiem, że życie zaczyna się po 90. Wyciąga rękę po następną, proszę państwa. Więc moimi bohaterami są starzy ludzie, piątka starych ludzi, którzy się wybierają do Ciechocinka tanimi liniami kolejowymi, ale pierwszą klasą. W tym jest 97-letnia akuszerka przedwojenna z dorysowanymi brwiami, która była testerką jedzenia u Hitlera, specjalność desery. I w związku z tym, a ponieważ dyktator jadał mało słodyczy, wobec tego miała czas, żeby się nauczyć opanować język niemiecki, wobec tego gada jak sam Goethe. Podwójny doktor chirurgii szczękowej, doktor Pala, element komediowy i idiotyczny, czyli poseł Kazimierz Pięta, aktor Emerytowany, zresztą wszyscy emeryci, mistrz Serafin. Mistrz dlatego, że w Krakowie każdy jak skończy 70 lat, to mówią mu Serafin i mówią do niego mistrzu, a Serafin dlatego, że nazywał się Fiut i dyrektor kazał mu zmienić nazwisko na bardziej przystępne. No. I kto tam jeszcze jest? Aha, światowej sławy badacz kleszczy, profesor Łapał. I oni jadą do Ciechocinka, przeżywają szalone przygody i nie wracają do tych swoich pieprzonych domów z kosakami, ze srebrnymi łyżkami, z książkami wreszcie, tylko biorą rowery, wózek z supermarketu i idą w stronę horyzontu. Bo tak ma wyglądać starość. Starość ma być ofensywna i ma umrzeć już nie w biegu, ale w marszu. I o tym jest moja książka. Nosi tytuł Białe walce.
I tym optymistycznym akcentem, wyznaniem wspaniałego, najprzystojniejszego starca obecnej <laughs> i poprzedniej Rzeczypospolitej kończymy dzisiejszy wieczór. Dziękuję jeszcze raz, do widzenia.
Do widzenia Państwu. <laughs>